Przypomniała mi się taka anegdota.
No dawaj.
Wracam z wyścigu, z Limanowej.
Najlepsze na koniec.
Wracam sobie z wyścigu, gdzie ten wyścig późno się skończył, już taki byłem zmęczony i tak mówię, o Jezus Maria, jeszcze pięćset kilometrów do domu, jadę z tą lawetą, nie? I tak jadę, jadę, mówię, te osiemdziesiąt na, osiemdziesiąt na godzinę, bo tyle wolno, mówię, no nie, no nie, nie. Mówię, muszę gdzieś skimać.
No.
No dobra, mówię, gdzieś tu sobie, gdzieś sobie moją jakąś stację przy, przy, przy złapię tutaj po drodze i, i, i się prześpię chwilę, nie? Mówię, tak z pół godziny, z godzinę, mówię, odzyskam chwilę sił, dobra, położyłem się, śpię. Bu, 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 ktoś to, wali ktoś w drzwi, mówię, Jezus Maria, wstałem, mówię, kurwa mać, no mówię, no, no koniec, mówię, nie wiem, pali się coś, kradną coś tego.
O Jezus. No już wiem, co chcesz powiedzieć.
Można sobie z panem zrobić zdjęcie?
O Jezus. No.
No chłopie, do tego dochodzi, no. Nie, już, już nie, nie możesz sobie być osobą anonimową, stanąć sobie z boku na parkingu, żeby się przespać czterdzieści minut. Nie, musisz wyskoczyć i robić zdjęcie.
Nie, no jasne, to ja... Ja o tym nie mówię, to, to jest złe to, co ty powiedziałeś.
Nie no złe, no ale no to tak samo nie wiem, no nie mogę ja sobie prywatnie przebiec biegu niepodległości, tylko ja muszę tam, kurde, na nim być, tam się mam na nim tam spotkać, ja mam tam coś zrobić, oni sobie mają ze mną zrobić zdjęcia, no kurwa, nie można być sobie prywatnym człowiekiem, który jest tak gdzieś tam, nie wiem, no właśnie żałuję, bo to już, no, no nie, nie, bo to, to,
Nie, ale... Ale... A wiesz, że już nie jesteś prywatnym człowiekiem? <laughs> To niedobrze. No nie no wiesz, jak ktoś przyjdzie i chce zbić piątkę, to chyba nic złego.
ja wiem, ale to, nie, ludzie przychodzą do warsztatu, no co robicie ciekawego, nie? No, no nie wiem, no, no nie wiem, no Adam urwał śrubę od mocowania zawieszenia w B M W E sześćdziesiąt w idealnym stanie, no a ja jestem w***ny, latam jak, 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 jak kogut bez głowy w koło samochodu, bo generalnie ujebałem komuś sterownik.
No tak. Zdarza się to też.
No i co tam jest ciekawego i dlaczego my się nie uśmiechamy i nie chcemy robić zdjęć, nie? No wiesz, no to, no tak, no.
No tak. Zgadzam się z tobą, czasem widzowie jak przychodzą, to no to jest y, drętwo.
Męczące.
Męczące, tak.
Męczące.
Y, tak.
No bo to każdemu się wydaje, że to jest tak luźna atmosfera i tak, tak jest w ogóle śmiechy, chichy.
Nie, nie, nie. Ja... Ja